Jezu. No i Adam, Adam, nabieraj. Adam, nabieraj. O, proszę państwa, jaka pacia. Jaka pacia. O, tak, tak, proszę państwa. Przyjmę taką.
Ale rozłóż tą folię tam. Tam ładnie na kostkę, ty. Tam na kostkę.
Dobra.
Dobra.
Napierdalaj.
Na trzy,
Cztery.
cztery.
Dawaj, przyjmuję, kurwa, pacie.
Nie dam rady, kurwa.
Pa, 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 pa.
O kurwa, jebany ty.
Chujowa, nie nadaje się do jedzenia. Pierdolony winkel.
Ja, ja się jeszcze tu, poczekaj, tu, o.
Dobrze. To był makijaż za darmo, proszę państwa. U fryzjera lepiej by nie było. Dobra, koniec, koniec sesji.